Witajcie w kolejnej części tutaj moich wywodów, ględzenia na temat Toyoty Hilux. I teraz trochę poględzę i przybliżę Wam, co trzeba z tym autem zrobić. Zacznijmy od tego, że niejednokrotnie słyszałem o jakości aut japońskich w kontekście rdzy. W środowisku naszym landroverowym zawsze się mówiło o tym prasowany ryż. No i na pewno jednak jest w tym sporo, sporo prawdy, nie jest to przesadzone. Wyjdźmy od tego, że odebrałem samochód z salonu, przyjechałem do serwisu 90 km po suchym, ciepłym, fajnie. Auto z przebiegiem 95 km powiedzmy zostało podniesione w serwisie i ku mojemu zdziwieniu niestety korozja na ramie, na spawach i też gdzie indziej już była. Także pierwsze, co zrobiłem z tym samochodem po potwierdzeniu tej słynnej niestety wady aut japońskich, no zrobiliśmy konserwację tego samochodu. I z uwagi na to, że ta rama była taka, jaka była, zaczęliśmy, czy serwis wykonał tutaj czyszczenie tej ramy z korozji z użyciem specjalistycznych preparatów na rdzę. Zostało to auto zabezpieczone. Rama została pomalowana chyba jakimiś epoksydami. Następnie została zakonserwowana nie woskami, tylko twardą, normalną, właściwą, dobrą konserwacją z zewnątrz i w przekrojach. W przekrojach oczywiście innymi preparatami, ponieważ tam zostaje woda i chodzi o to, żeby te twarde preparaty z biegiem czasu, które twardnieją i pękają, żeby tam w te pęknięcia preparatu nie wchodziła woda, więc to wszystko musi być na bazie zupełnie innych środków zrobione. Także rama została zrobiona. Przy okazji ramy stwierdzono, że cała podłoga samochodu miała powierzchnię lakieru około 30 mikronów, czyli to nawet nie przykryło, powiedzmy, tylko właściwego koloru stali. Także na całą podłogę auta, na pakę, część bagażową, ładunkową z tyłu i na całą budę tutaj od początku do końca, na podłogę została położona tak jakaś guma, nie wiem, jestem specjalistą, guma szwedzka, jakiś preparat w tubkach dosyć drogi, ale to dało nam tutaj dwie fajne sprawy, czyli po pierwsze zabezpieczenie przed korozją, zabezpieczenie przed tymi kamieniami, żwirem penetrującym nam cały spód samochodu, a też również przy okazji ta warstwa tej gumy fajnie nam ten samochód wyciszyła. Także na pierwszy rzut konserwacja i przy okazji konserwacji, że auto już było podniesione, rozebrane, pozdejmowane, a była z tyłu paka, cała buda, pozdejmowane było jakieś zawieszenia, tutaj napęd, nie wiem czy bak również, chyba tak, bak również. No auto było mocno rozebrane. Przy okazji tego tutaj serwisem zaczęliśmy auto modyfikować i uzbrajać, ponieważ no tutaj muszę powiedzieć, nie wiem czy to będzie tylko moja opinia, ponieważ widziałem różne jakieś filmiki, że ludzie tymi autami w specyfikacji fabrycznej gdzieś tam w terenie jeżdżą, ale to nie jest raczej według mnie dobry pomysł. Według mnie ten samochód w specyfikacji fabrycznej do terenu nadaje się bardzo średnio.
I żeby jeździć tym autem na jakieś wyjazdy na Bałkany i w ogóle, gdzie są pewne rzeczy nieprzewidywalne, no musimy coś zrobić, żeby to auto nabrało dzielności terenowej i odporności na trudy eksploatacji w terenie. Dlatego też tutaj pierwsze, co zrobiłem w tym samochodzie, to zabraliśmy się za modyfikację nadwozia. Z uwagi na to, że to wszystko było rozebrane, modyfikację zawieszenia, przepraszam. To wszystko było rozebrane, więc zostało założone zawieszenie marki Peders, które podniosło auto o 2 cale. Z przodu zostało dodane na tyle możliwości obciążenia, żeby auto jednak uporało się z płytami, z osłoną, z ciężarem wyciągarki, wszystkich płyt. A z kolei z tyłu mamy dołożone 300 kg. A muszę powiedzieć, że modyfikowałem samochód, miałem różne podpowiedzi, różne sugestie, żeby nie ruszać z tyłu resoru, żeby zostawić fabryczny, tylko wieszaki zamienić i tak dalej i nowe amortyzatory dać. Ja jednak poszedłem tą drogą, że wymieniłem całość, czyli sprężyny i amortyzatory z przodu, resory, zawieszki i amortyzatory z tyłu. Z tyłu mamy dołożone 300 kg. Jakie tutaj ma to reperkusje, jak to się auto prowadzi, to w następnej części materiału. Także mamy zmienne zawieszenie Pedersa plus 2 cale, plus 300 kg z tyłu, z przodu, nie wiem, 150. No mniejsza z tym. Następnie przyszedł czas na tak zwaną galanterię, czyli wszystkie progi, osłony i tak dalej. No tutaj stwierdziłem, że jednak pójdę w firmę MOR 4x4. A dlaczego? Po pierwsze ekonomia. Zamówiłem wszystko na jednej palecie, czyli koszty przesyłki, jakiś tam rabat, czyli wziąłem komplet z Mora. A dlaczego MOR? Dlatego, że MOR jako jedyna firma, może nie daje gwarancji, ale zarzeka się, że ten oto próg stalowy wytrzymuje podnoszenie auta high lift. Próg, nie czarujmy się, jest bezwzględnie potrzebny w terenówce. Osłania nam ten bok auta i spód. Czasami gdzieś przywalimy, zaczepimy się, przytrzemy i próg jest niezbędnie konieczny. Ale ten próg Mora, spójrzcie, on tutaj mocowany jest do ramy na czterech łapach. Czterech solidnych łapach do ramy. No dzięki temu, jeżeli trzeba będzie kiedyś go podnieść za high liftem za próg, nie będę się wahał i to zrobię. Jak będę zmuszony. No cóż, idźmy dalej. Poza progami w tym samochodzie w Morze zamówiliśmy jeszcze komplet osłon aluminiowych osłaniających cały spód auta, czyli Począwszy od zbiornika paliwa, zbiornika AdBlue, całego zespołu napędowego silnika i tak dalej, mamy komplet osłon aluminiowych, zamówionych właśnie w Morze 4x4. Do tego doszła nam płyta wyciągarki wraz z wyciągarką. Akcesorium naprawdę niezbędne w pick-upie używanym w terenie, o czym w następnej części materiału. I poza tym wszystkim mamy jeszcze stalowy tylny zderzak. Zderzaki fabryczne toyotowskie w ogóle w pick-upach są nieszczególne jakościowo, miękkie, rdzewieją. Zderzak taki daje nam możliwość czy podpięcia liny, wyciągnięcia kolegi, podpięcia wyciągarki, czy kinetyka. Zderzak solidny, mocowany do ramy samochodu. No jest to taka niezbędna rzecz w terenówce, moim zdaniem, bez czego nie ma się sensu w ogóle ruszać w teren, szczególnie jak się jeszcze jest organizatorem, prowadzi się jaką ekipę, czasem trzeba pomóc. Druga sprawa, zderzak przedni. Tutaj chciałbym zderzak przedni stalowy, ale niestety kwestie homologacyjne, przepisy prawne do tego skutecznie zniechęcają. Problemy w razie wypadku to jest raz. Jakaś chęć podróży na zachód Europy, na przykład przez Austrię, no niestety to jest dwa. Takiej opcji raczej nie ma. Także zderzak przedni został plastikowy, już jest poharatany, pokiereszowany, dwukrotnie był klejony. No cóż, taka jego rola i szczególnie tym się nie martwię. Po zrobieniu zawieszenia, progów, galanterii, osłon, wyciągarki i tak dalej, przyszedł czas, a przepraszam jeszcze, w salonie Toyoty zamówiłem od razu fabrycznie nadkola, które moim zdaniem są najbardziej estetyczne z tego pakietu toyotowskiego, na pewno bardziej estetyczne od nadkoli dostępnych gdzieś tam poza siecią dystrybucji Toyoty, jakichś tam niezależnych producentów. One przynajmniej się nie odklejają, nic się z nimi nie dzieje. I je przyklejaliśmy już po wykonaniu konserwacji, po zakonserwowaniu nadkoli. Dopiero wtedy przykleiliśmy te chlapacze. Drugą rzeczą, którą zamówiłem w salonie Toyoty od razu, jest snorkel marki Safari. Mam go już w Land Roverze, też Safari. Jestem z niego bardzo zadowolony, bardzo wytrzymały, plastyczny, odkształcający się, fajny, pasujący, bez żadnej rzeźby snorkel, więc odpuściłem sobie jakieś tam wynalazki ładniejsze, może wizualnie, jakieś marki Toyota, założyłem klasycznego Safari.
Mając to wszystko, zdecydowałem się w następnej kolejności na zabezpieczenie samochodu, ponieważ wiemy też, że Toyota nie słynie z jakichś szczególnie dobrych powłok lakierniczych, które są miękkie i cienkie. No i blacha sama w sobie karoserii całej budy jest też bardzo cienka i cały czas gdzieś jakieś pojawiają wgniotki. W każdym bądź razie zdecydowałem się na oklejenie samochodu folią PPF twardą. Całość jest oklejona i robi to robotę w krzakach, gdzieś tam tych suchych na Bałkanach czy w Polsce, po tych naszych lasach. Auto by się rysowało, auto jest nowe, więc cieszy. Człowiek dba jak szalony i ta folia robi robotę. Ona się nawet nie rysuje, a to, co się porysuje w słoneczku, od razu się wszystko ładnie zalewa, wyrównuje i nie ma najmniejszego śladu. Tak. Idźmy dalej. Z modyfikacji. Kolejną rzeczą, którą zrobiłem, jest tutaj hardtop, w moim przypadku marki Alucab. Dlaczego Alucab? No, rozpatrywałem różnych producentów polskich. Rozpatrywałem hardtopy stalowe, aluminiowe. Już nie będę wchodził w szczegóły, w opinie z internetu, z YouTube'a. Ja wybrałem Alucaba i mając go już cały ten sezon, naprawdę jestem z niego bardzo zadowolony. Bardzo dobrze zrobiony, bardzo praktyczny, bardzo przemyślany, estetyczne spawy, dobra powłoka lakiernicza, nie można w ogóle narzekać. A to, co go wówczas różniło od polskich hardtopów, to szyny montażowe. Nie wiem, być może te polskie wynalazki już też to mają. Spójrzcie, mamy szyny do montażu poprzeczek, pod namiot na przykład, czy jakiś boks. W środku zabudowy mamy również bardzo fajnie rozwiązany system mocowania. Mamy tutaj szyny montażowe, może tu będzie widać bardziej. Też możemy sobie wpuścić śruby z jakimiś oczkami, jakichś karabińczyków, pasów i tak dalej. Cały sufit hardtopa to również szyny montażowe. Ja akurat tutaj mam zamontowane, popatrzcie, trapy, których się w sumie nie używa, ale niech będą na razie czego. Kiedyś mogą okazać naprawdę, naprawdę, słuchajcie, potrzebne. Także zabudowa Alucaba, akurat ta jak dla mnie, jest bardzo fajna. Być może inni użytkownicy innych systemów będą chwalili inne systemy. Ja mogę polecić z czystym sumieniem akurat Alucaba. Co dalej? Z takich drobnych rzeczy w tym samochodzie, który jeszcze modyfikowałem jako do auta wyprawowego, no to system łączności. Poszedłem w stary, tradycyjny CB. Tutaj spójrzcie, mamy antenę. Jest to antena Fire Stick, jakaś amerykańska. Bardzo fajna, zgrabna.
A radyjko Prezydent zamontowane tutaj. Plusem tego rozwiązania jest to, że mamy tutaj blisko kabel przeprowadzony grodzią tutaj z anteny do radia. Także nie musimy, słuchajcie, przeprowadzać kabla na tył, wiercić, kombinować, cudować. Aczkolwiek jak tak patrzę teraz na to wszystko, to jednak prawdopodobnie tą antenę będę musiał przerzucić z tyłu na hardtopa, ponieważ ja prowadzę kolumnę, jadę z przodu i wiem, że ta moja łączność, ten mój sygnał trochę ginie. No ale dla waszych potrzeb do jazdy w kolumnie taki system z taką anteną na pewno będzie chyba systemem optymalnym, a co ważne, najbardziej estetycznym i nie ingerującym w jakieś tam wiercenia w samochodzie. Kolejną modyfikacją poczynioną przeze mnie już na poziomie zamawiania samochodu jest powłoka części bagażowej. Tutaj rozpatrywałem różne warianty. Ta plastikowa wanna do środka, toyotowska oryginalna, ale nie, ponieważ po pierwsze trochę nam już ogranicza przestrzeń bagażową. W przypadku zabudowy szufladowej już powoduje problemy, ale najważniejsze, ona jest luźno wsadzona, czyli między tą warstwę plastikową a blachę lakierowaną tutaj paki dostaje się woda, piasek, jakiś kurz, dziadostwo, kamyczki, to się wiecznie rysuje, tam jest wiecznie wilgoć, to pracuje, to się przesuwa, wchodzi korozja i tak naprawdę dokładnie nie wiemy, co mamy pod tą wanną plastikową, a to może być już dramat, to może być dziura. Następną taką opcją, którą rozpatrywałem, to była powłoka raptorem, tak po taniości, żeby zrobić, ale patrząc, jak te raptory wyglądają na samochodach, jak to pracuje, jest to mało plastyczne, dałem sobie spokój. I tak naprawdę wybrałem niewiele droższą opcję. W salonie Astra zaproponowano mi nałożenie powłoki polimocznikowej. Dostałem jakąś tam próbkę z metalową, z natryśniętym polimocznikiem, nóż do zarysowania, rewelacja. Plastyczne, fajne, nie do zarysowania. Mam tą powłokę zrobioną, mam ten polimocznik, jest naprawdę bardzo fajny, estetyczny, nie rysuje się, nie zużywa. Pakę po wyjeździe zawsze jakimś tam sobie szlaufem, karczerem mogę spłukać. A propos paki. Rozpatrując pick-upa, musicie sobie zdawać z tego, że owszem, mamy dużą przestrzeń bagażową, jasne, tylko że niestety ta przestrzeń z uwagi na konstrukcję tej zabudowy, klapy z tyłu, tam zawsze jest kurz, tam zawsze się syf dostanie. Jest to przestrzeń, jak gdzieś jedziemy w zimie, niestety nieogrzewana. I o tym trzeba pamiętać. Kabina, dwa rzędy, to jest tylko pasażerska, tam szału nie ma. Duża przestrzeń bagażowa, ale z ograniczeniami, czyli kurz, brud i nieogrzewana. Dobra, idźmy dalej.
Na koniec zostawiłem temat kół. Temat kół w offroadzie jest zawsze, się wiąże z dyskusją, z polemiką, z udowadnieniem racji, jaka opona, a przede wszystkim jaki rozmiar. W Toyocie Hilux, Hilux, różnie się to wymawia, różnie ludzie wymawiają, nieważne. Fabrycznie mamy felgi aluminiowe z ET30 w rozmiarze 18 cali i na tym mamy opony 31-calowe. No jest to taki zestaw do auta rolniczego dla ogrodnika, murarza, geodety jak najbardziej, ale do auta wyprawowego, czyli prawie offroadowego niestety to nie robi. Dlatego wiem, są różne szkoły i są środowiska, dla których nie ma jazdy bez 35 cali, zgadza się, ale oni mają swoje ku temu jakieś tam powiedzmy uwarunkowania, no te mosty w patrolach i te napędy są na pewno dużo trwalsze niż w takich Toyotkach czy Land Roverach, no ale to nie jest akurat teraz miejsce na dyskusję o tym. Powiem Wam, jaką drogą ja poszedłem. Felgi 18 ET30 nabiłem na nie opony zimowe 32-calowe i jako zimówki u mnie robi ten zestaw. Na lato na wyprawę kupiłem sobie, poszedłem jednak, chciałem kupić felgi aluminiowe toyotowskie, ale 17 cali. No temat nie do uchwycenia praktycznie do tego samochodu, no ciężko to znaleźć. Ja jednak poszedłem w felgi stalowe na lato. Mam tu taki zestaw felg stalowych z ET0 17 cali. Szukałem długo, żeby to były felgi porządne, z dobrego materiału, nie rdzewiejące, nie gnące się, w przeciwieństwie do jakichś tam tanich chińskich wyrobów. Takie też znalazłem dzięki uprzejmości i pomocy kolegów z Toyota Hilux Polska na Facebooku. Także mamy tutaj felgę 17 cali ET0, mamy te 3 cm na boki odstawienia, co tam nie rzutuje na trwałość aut samochodu. Na to mamy oponę typu All Terrain ATK w rozmiarze 32 cali. Ale co wam chcę powiedzieć przy okazji tych modyfikacji? Rozpatrywałem różne warianty, rozpatrywałem 33 cale, ale też przedzwoniłem do fajnego człowieka, do kopalni wiedzy i bardzo sympatycznego człowieka, do właściciela firmy Hilux World, gdzieś pod Warszawą, który naświetlił mi, wytłumaczył dokładnie, jakimi prawami rządzą się Toyoty i czego te auta nie lubią. I doszliśmy do wniosku, czy ja doszedłem do wniosku dzięki temu, że takim optimum dla Hiluxa są 32 cale. 33 cale potencjalnie może kiedyś w przyszłości też, ale to będzie się wiązało jeszcze z podniesieniem budy względem ramy na podkładkach i jeszcze większego przycięcia na coli. A tutaj, a właśnie, popatrzcie, ja tutaj zakładając felgę ET0 I 32 cale, bo na ET30 32 calach przy aluminium, przy ziomkach tego problemu nie ma. Przy ET0 już te opony nam tutaj przecierały i musiałem tutaj przyciąć, żeby mi opona nie tarła. Z drugiej strony tutaj na chlapaczu jest bardzo podobny problem, ale tutaj mechanik doradził mi, żebym to zostawił. Opona sobie sama wypracuje przestrzeń życiową i żeby tego chlapacza jednak nie ruszać. Ale co chcę powiedzieć a propos opon i takiej modyfikacji większych, głębszych samochodów. Pamiętajcie, mamy auto wyprawowe, pick-up, Toyota Hilux. Auto wyprawowe to nie jest auto do jakiegoś tam większego szaleństwa w terenie. I tak naprawdę na wyprawach co jest najważniejsze? Na wyprawach najważniejsza jest trwałość i niezawodność samochodu. A im bardziej będziemy poprawiać fabrykę, modyfikować, rzeźbić w tym samochodzie, tym bardziej wpłyniemy na te parametry wytrzymałościowe założone przez konstruktorów i to auto w miarę motania będzie coraz bardziej zawodne, zmęczone i będzie się szybciej zużywało. Dlatego przy motaniu samochodów terenowych, jakikolwiek by nie było, trzeba zachować pewien umiar i zdrowy rozsądek i pogadać z mądrymi ludźmi albo obejrzeć taki materiał jak ten. Ja wiem, są Arctic Trucki AT35, są różne wynalazki, są różne szkoły, ale moim zdaniem osobiście auto wyprawowe, którym chcemy dziś jechać po Europie, na Bałkany, potencjalnie jakieś Maroko, czy jakaś Gruzja, czy Azja Centralna, jednak idźmy w kierunku dobrego, sprawnego, niezepsutego samochodu, czyli ten lift dwucalowy już jest wystarczający. Te koła 32 cali na tym ET0 to już jest wystarczająca rzeźba w tym aucie, bo naprawdę ten lift i to koło już powoduje, że te kąty natarcia, kąty wejścia, kąty zejścia mamy naprawdę już bardzo poprawione względem oryginału. Kąt rampowy również, tylko że kąt rampowy przy pick-upie z jego długością i rozstawem osi zawsze będzie problem. Nieważne co wsadzimy, 35 cali, opona czy jakikolwiek lift. Od tego mamy osłonę. Powiesimy się na brzuchu, mamy osłony, one od tego są, ześlizgniemy się i jedziemy dalej. Ale takie sytuacje naprawdę zdarzają się niezmiernie rzadko. Także ja bym to zmarginalizował. Także, drodzy moi, w tym momencie mamy tak naprawdę gruntownie omówione tutaj zmiany w tym samochodzie, modyfikacje, które poczyniłem, które uczyniły nam z auta rolniczego, nie bójmy się tego stwierdzenia użyć, tego określenia, stworzyły nam w miarę przyzwoite auto wyprawowe, które nawet w Irkucku w drodze do Mongolii jesteśmy sobie w stanie serwisować. Kiedyś sprawdzałem na mapach, na Google'ach serwisy Land Rovera w Irkucku. Słabo. Chyba nie było żadnego sensownego. A te serwisy Toyoty W każdej dzielnicy, na każdym kroku jest warsztat, który Wam tą Toyotę ogarnie. Także pod tym względem, pod kątem wyboru pick-upa, samej Toyoty Hilux, możliwości sensownego jej zmotania, zrobienia, naprawdę auto godne polecenia. Podsumowując kwestię modyfikacji tego samochodu, to co zrobiłem, tu Wam przedstawiłem, pokazałem. I na koniec parę słów o tym, co jeszcze chcę zrobić. Na pewno w pick-upie czeka mnie modyfikacja, czyli kwestia wykonania zabudowy, aranżacji części ładunkowej. Będzie to zabudowa szufladowa. Tutaj będzie woda, tu będzie elektryka, akumulator, jakiś punkt ładowania, kompresor do kół i tak dalej. Mniejsza z tym. Jaka zabudowa, mniejsza z tym. Na razie jestem na etapie podglądania rozwiązań, analizowania, bo na przyszły rok będę chciał to zakupić i zrobić. Ale przy okazji rozważań o zabudowie rozmyślałem jeszcze o paliwie. Jak wiecie, na wyprawach, na wyjazdach w te dziwne kraje paliwa zawsze jest mało. Tym bardziej tu jest mały zbiornik paliwa, 80, gdzie mamy do wykorzystania te 60 litrów. I co z paliwem? Podpatrywałem rozwiązania. Jest polski producent, to jest fabryka 4x4, która oferuje nam zbiorniki paliwa montowane w miejsce koła zapasowego. Są jakieś zbiorniki arbowskie, gdzieś tam miejsce zbiornika standardowego montowane. I każde rozwiązanie ma swoje wady. Zbiornik arbowski podobno bardziej odstaje poniżej ramy i zachodzi obawa, że go w końcu uszkodzimy. Z kolei zbiornik tutaj w miejsce koła zapasowego wydawał się najbardziej logiczny i rozsądny. Nawet pod tym kątem między innymi kupiłem ten zderzak, ponieważ on tutaj, jak widzicie, ma miejsce montażowe na takie ramię do montażu koła zapasowego. I plan był taki, że ładujemy zbiornik paliwa pod spód, zapas tutaj na ramię i żyłem tą nadzieją i chwała Bogu przemyślałem temat. Jednak jak tak się analizuje i myśli, to ten czas jest dobrym doradcą, czyli wszystkie te pomysły przy nadmiarze gotówki od razu odbieramy auto, robimy, rzeźbimy, mogą na nas się zemścić. A czym? Mianowicie tym, że przy takim samochodzie, przy takim gabarycie, takiej długości i takiej widoczności do tyłu, tak naprawdę cofając gdzieś w warunkach jakichś ciężkich terenowych, nieprzyjaznych, niebezpiecznych, polegamy na lusterkach głównie. No bo tu przez przestrzeń ładunkową raczej już widoczności nie mamy. Lusterka przy tak długim i niforemnym aucie, no to słabo. Chwała Bogu w wersji SR5, którą tutaj mamy, mamy kamerkę, która przy cofaniu naprawdę nam ratuje sytuację. I montując koło zapasowe na ramieniu z tyłu, niestety tą kamerę byśmy sobie zasłonili.
No i z uwagi na to niestety ten pomysł padł. Zapas zostaje tam, gdzie był. Kamera zostaje użyteczna w dalszym ciągu, a odnośnie zapasowego paliwa, tej rezerwy, to jednak będę się starał chyba zrobić tutaj, słuchajcie, na zabudowie półeczkę i na tej półeczce będą karnistry, takie dwudziestki, takie baryłkowate, niższe z ropą, może nawet 4 wejdą, być może nawet 5 tych karnistrów tutaj wejdzie. Także ten zapas ropy na te dalekie przejazdy gdzieś tam w dziwnym terenie będę sobie woził jednak w przestrzeni bagażowej, a to zostaje po staremu. Ale to tak jak mówię, to co zrobiłem, to zrobiłem, a to są wszystko plany. I niniejszym zapraszam do obejrzenia kolejnego materiału, kolejnej części, gdzie podzielę się doświadczeniami z jazdy tym samochodem, pick-upem, powiem o wadach samego pick-upa, z czym to się je i powiem o wadach i zaletach konkretnie Toyoty Hilux.